Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo serdecznie w Pepco. No i tutaj mała odmiana, nie Pepco dekoracje, tylko Pepco ubrania i takie, wiecie, pierdółki dla nas kobietek. Chociaż trochę dla mężczyzn też będzie, ale niedużo, bo widzę, że tutaj coraz mniej. czterdzieści złotych kosztuje taki plecak. Pokazuję Wam plecaki, bo może się komuś tutaj przydać jeszcze na wakacje. Tu jest jeszcze taki w kolorze khaki. I już Wam pokazuję, jaka jest cena, cena, przepraszam, czterdzieści pięć złotych. Kosztuje i jest, powiem Wam, że bardzo, bardzo leciutki. Jak gdzieś się wybieracie na jakieś spacery, czy gdzieś na miasto, jak gdzieś wyjeżdżacie, można bez problemu tutaj wrzucić swoje najpotrzebniejsze rzeczy i śmigać. Następną rzeczą jest t-shirt z takim serduszkiem. Kosztuje dwanaście złotych do rozmiaru trzy iks el. Pamiętajcie, że jeżeli nie mówię od jakiego rozmiaru, to znaczy, że jest tradycyjnie od rozmiaru S. Raczej nie spotykamy w Pepco rozmiaru X S, chociaż chyba coś tam kiedyś było, raz czy dwa razy się zdarzyło, ale przeważnie jest od rozmiaru S. Zobaczcie, jakie mamy tutaj ciekawe spodnie, dwukolorowe, jakby taka tutaj była naszyta jakaś, jakaś łata. No i one są delikatnie y, takie ściągane do dołu i kosztują sześćdziesiąt złotych do rozmiaru czterdzieści cztery. Trochę się uciągnął, ale wiadomo jak to, jak to dżinsy. No i z tyłu też jest taki akcent ciemniejszy. Zamiast kieszeni to po prostu jest tak jakby <laughs> taka kieszeń na niby. Dalej mamy bluzę. Bluza w bardzo przyjemnym w dotyku materiale i już Wam pokazuję, jaka jest cena tej bluzy. Kosztuje pięćdziesiąt złotych od rozmiaru S do X X L. <laughs> Widzicie, teraz gadałam o tym S i teraz, teraz mówię od S do X X L. Okej, idziemy, idziemy dalej. Spodnie, które też są naprawdę bardzo fajne. Nie są za ciężkie, chociaż wyglądają na mega ciężkie. Guma jest bardzo taka przyjemna. Na pewno nie będzie uciskała mocno w pasie. trzydzieści złotych kosztują. Do rozmiaru X X L, duże, głębokie kieszenie, no i są ściągacze. Ja wiem, że niektóre tutaj moje kobietki nie lubią tych ściągaczy na dole, ale zobaczcie, nie są one aż tak tragiczne, bo niektóre to są takie, że wiecie, że uciska tak mocno, że y, albo trzeba to podwinąć, albo po prostu ściągać te gacie. Następną rzeczą jest bluzka i powiem Wam, że jest fajna. Też materiał jest ciekawy, taki troszkę sztywniejszy i ona jest w takie kropeczki, wygląda jak taka panterka. E, już Wam mówię, jaka jest cena. Nie widziałam chyba nigdzie takiej bluzeczki. dwadzieścia złotych kosztuje do rozmiaru trzy iks el, ale tu wiadomo, że tu już się tak mocno już nie uciągnie. I tu mamy z tej serii Friends, zobaczcie. Mamy koszulkę, troszeczkę się odsunę, żebyście zobaczyli, jak wygląda. No i zaraz zerkniemy cenę. Słuchajcie, stoję na paluchach, bo tu jest tak wysoko to powieszone. Jak ktoś jest ni-, ktoś jest niższy, no to po prostu to jest lipa. dwadzieścia pięć złotych, y, kosztuje X X L.
E, to jest największy rozmiar. Dobra, tutaj mamy taką różową i zaraz Wam pokażę tą pra-, e, z prawej strony też białą. Różowa ma taką różyczkę, jak widzicie tutaj, e, z przodu, dwadzieścia złotych kosztuje, do rozmiaru trzy iks el, a tu jest taka biało-fioletowa. Zobaczcie, tak wygląda, bardzo delikatna. Nie, nie patrzcie na tą z tyłu, bo tutaj nie ma ta rękawa. Jak widzicie, rękaw jest taki ucięty, tam jest po prostu inna, e, inna koszulka. Tam to już Wam pokazywałam chyba kiedyś, coś mi tutaj świta. I ta kosztuje dwadzieścia złotych, do, też do rozmiaru trzy iks el. Ok, idziemy niżej i niżej są spodenki i spodenki są takie coś podobnego do lnu, e, czy z dodatkiem lnu. Zobaczcie, tu też na takim szerokim pasie trzydzieści złotych kosztują. No i z jednej i z drugiej strony, proszę bardzo, tak wyglądają. No i tu jest jeszcze taki t-shirt, to Wam szybciutko pokażę. Tu akurat mamy eskę na, y, na wieszaczku, dwadzieścia pięć złotych i też do rozmiaru trzy iks el. Więc myślę, że taki o, e, fajny pokaz <laughs> t-shirtów dzisiaj Wam tutaj zafundowałam. Dziękuję Wam, że dużo komentujecie filmów. Ja to widzę, y, podnosicie mi statystyki, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję. Coraz więcej osób widzi te filmy, więc jeżeli nie zapomnicie, to wstawcie również dzisiaj jakiś komentarz. Napiszcie, co tam u Was, y, co porabiacie, czy jesteście na wakacjach, jaką macie pogodę, cokolwiek. trzydzieści złotych kosztuje taka piżama i zobaczcie, jest napisane, że from mom, czyli dla mamy. Jeżeli mama jest karmiąca, to bardzo wygodna, leciutka, e, piżama. No i piżama taka, że po prostu, wiecie, no mamusia jak karmi piersią, to nie musi się tam wyginać i przeginać, żeby się przebierać, żeby tutaj dziecko nakarmić. Fajnie. No i tu jest jeszcze, e, dwuczęściowa taka piżamka, dwadzieścia pięć złotych kosztuje, od rozmiaru S do X L. Tu są spodenki i zwykła, e, taka bluzeczka, ale jeszcze jedną widzę. Zobaczcie, tam na tyle było pełno męskich ubrań, w ogóle nie ma nic. Nie wiem dlaczego, czy męski dział w ogóle tutaj będzie, mm, stąd wywieziony, nie mam pojęcia zielonego. Ale tutaj jeszcze Wam pokażę taką piżamkę i też spodenki i, e, t-shirt. No i już Wam pokazuję cenę, cenę tego zestawu. E, to trzydzieści złotych do rozmiaru X L. Dobra, odkładamy ją tutaj. Zobaczcie, jak dużo tego tutaj nawciskane. Jeszcze nie czas na takie piżamy. E, więcej, więcej zawsze ludzi jakoś, nie wiem, przed Bożym Narodzeniem. Wy też tak macie? Ja też zawsze kupuję jakieś piżamy przed Bożym Narodzeniem, jakieś takie mm, bardziej świąteczne. E, dobra, tutaj mamy dla mężczyzn jeszcze coś, słuchajcie, złapię. Tu są takie spodenki i bluzka i te bl-, te zestawy są te, też dosyć duże, bo s-, jest od M do X X L.
Kosztuje trzydzieści złotych i tu macie z minionkami. O, ten chyba fajniejszy. Ten kosztuje czterdzieści i też takie same wymiary. To jest nowość, zobaczcie. Taka piżamka dwuczęściowa dla naszych e, mężczyzn. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Jeszcze, jeszcze chcę Wam tutaj pokazać. Ktoś mnie prosił chyba, żebym pokazała koszulki e, męskie, ale zobaczcie, tylko zostały się takie białe. dziesięć złotych kosztują do trzy iks el od rozmiaru S. E, I tu jeszcze w takim kolorze, ten ładny kolor, zobaczcie. I zaraz zobaczymy. dwanaście złotych kosztuje również do rozmiaru trzy iks el. Więc ten trzy iks el będzie naprawdę dużą koszulką. I bez nadruków. To też jest fajne, bo często szukamy właśnie koszulek bez nadruków, a w większości to gdzieś tam zawsze coś tam jest. No i zobaczcie, ile jest przecen. Teraz możecie sobie poszaleć na przecenach, bo jest naprawdę dosyć sporo tego. Jak ktoś jeszcze nie wyjechał na wakacje i szuka jakichś sukienek, no to wpadnijcie do Pepco, bo naprawdę można tutaj sporo sobie fajnych rzeczy znaleźć. No i idziemy do butów, do klapeczek. Trochę Wam pokażę klapeczek na przecenach za chwilę. Tu mamy takie. Tu mamy takie i te kosztują, poczekajcie, zaraz zobaczymy jaka cena, dwadzieścia pięć złotych. Od rozmiaru trzydzieści sześć do rozmiaru czterdzieści jeden możecie znaleźć w Pepco te e, klapki, ale my idziemy dalej i tak sobie zerkam, czy są już tutaj jakieś, mm, czy są już tutaj jakieś buty takie typowo do szkoły i ja chyba y, nic takiego nie widzę. Tu są takie szare trampki, ale one już były i klapeczki. No nie ma. Szukam, będę szukać, żeby Wam pokazać, bo wiem, że zaraz będzie szał zakupowy. U nas w szkole na przykład trzeba mieć e, trampki z białą podeszwą. Dzieciaki muszą takie buty nosić, więc ja też się muszę zabezpieczyć w takie buciory. E, Tu mamy klapeczki. Za siedemnaście złotych z trzydziestu pięciu. Super cena. Myślę, że na klapki to jest naprawdę fajna cena. Tu macie takie japonki. Ta kolekcja też w tym roku wjechała, więc fajnie. dwanaście złotych kosztują, jak wychodzicie, może chodzicie gdzieś na basen, potrzebne Wam są klapki. Tu mamy z myszką mini, tylko że one, zobaczcie, naokoło są, są takie dziwne, toporne, ale dobra. Też kosztują dwanaście złotych. Co my tutaj jeszcze mamy? Następne japonki. Zobaczcie, takie trochę wyglądają jak takie ze sznurka, ale to jest wszystko z gumy i te kosztują osiem złotych. Tu mamy męskie. Mężczyźni też niektórzy lubią chodzić w japonkach. Proszę bardzo, dziesięć złotych z dwudziestu. Yy, dyszkę macie w kieszeni, a tu jest jeszcze w takim kolorze. Zobaczymy, czy taka sama cena. Też kosztuje dziesięć złotych do rozmiaru czterdzieści sześć, od rozmiaru czterdzieści. Tu mamy te plastikowe, one w tym roku po prostu to jest jakiś szał, bardzo dużo ludzi w nich chodzi. Kosztują trzydzieści pięć, ale poczekajcie, zaraz poszukamy, może jest tutaj gdzieś cena, bo nie na wszystkim jest, zauważyłam. Tu są takie, ale nie ma ceny, nie ma drugiej pary, żeby Wam pokazać. Ale na tych, o, zobaczcie, na tych jest, te kosztują siedemnaście z trzydziestu pięciu, więc myślę, że fajnie. I tutaj takie klapeczki, trochę bym się bała, że urwie mi się to.
Kosztuje siedemnaście złotych. No i te, które właśnie w tym roku to jest po prostu jakieś szaleństwo. Niektóre nawet ko-, potrafią kosztować, e, po tysiąc złotych, więc, e, to w ogóle jest szał. dwadzieścia złotych, e, dwadzieścia złotych kosztują te klapki, a tu macie takie ładne, zobaczcie, do jakiejś sukieneczki, do, do jakichś spodeneczek fajnych, takich eleganckich za piętnaście złotych. piętnaście? Tak, piętnaście z trzydziestu, więc połowę macie w kieszeni. I tak to wszystko tutaj wygląda, zobaczcie. I tadam! Zobaczcie, ja to uwielbiam. Dobra, zrobię Wam tutaj takie zbliżenie. Trochę mi ostro, ostrość pojechała, ale to nic. Wpadajcie na przeceny, bo jest ich dosyć dużo. Tutaj mam piękne nowości z nowych kolekcji, e, szafeczki, super fajne rzeczy. Tu jest ekstra lampa, więc zapraszam Was bardzo serdecznie do wpadania na moje wcześniejsze przeglądy. Życzę Wam dzisiaj miłego, słonecznego dnia. Trzymajcie się, cześć.